Witajcie, ten film jest o bezpłatnym pakiecie biurowym, jakim jest Libre Office. Libre Office to taki pakiet biurowy, który praktycznie może Wam zastąpić po całej linii Microsoft Office. Zapraszam do zobaczenia tego filmu. Libre Office to bezpłatny, a zarazem w tej chwili najlepszy pakiet biurowy. W nim znajdziecie także takie same narzędzia jak w Microsoft Office, tylko tam różnica jest taka, że on jest całkowicie bezpłatny. Co więcej, ten pakiet jest na tyle kompatybilny z innymi, że w nim możecie otworzyć pliki także stworzone w innych komercyjnych pakietach lub bezpłatnych i one będą działały bez problemu. Libre Office to można by powiedzieć, że jest następca OpenOffice'a. Praktycznie jak ktoś używa OpenOffice do tej pory, to bez żadnego problemu się będzie mógł przesiąść na Libre Office, który jest częściej aktualizowany i cały czas jest bardziej prężnie rozwijany. Praktycznie końcówki, nazwy rozszerzeń i wszystko jest identyczne jak w OpenOffice, tylko właśnie on jest cały czas uaktualniany i powiedzmy, że jego zasobność się zwiększa. Właśnie Libre Office to jest sześć pakietów podstawowych, które rozszerzają Wasze możliwości. Pierwszym, najczęściej wykorzystywanym w Libre Office, tak samo jak w Microsoft Office, jest oczywiście Writer, tak jak w Word w Microsoft Office. Czyli po prostu rozbudowany edytor tekstu, w którym możecie tworzyć dowolne dokumenty, czy pisać książki, czy cokolwiek innego. Jest to po prostu rozbudowany edytor tekstu, który ma wszystkie funkcje, jakie są Wam niezbędne do stworzenia fajnych dokumentów, tekstów, szablony i tak dalej. Po prostu on ma wszystko to w sobie, co ma też Word. I obsługa jest z niego bardzo podobna, jest także intuicyjna. Rozszerzenia, jakie tworzy ten pakiet, oczywiście nie są wordowskie, tylko O D S, czyli po prostu takie rozszerzenie, jakie będzie pasowało do OpenOffice'a czy Libre Office, aczkolwiek Microsoft, jeżeli go używacie, też da radę otworzyć ten format. Następny pakiet biurowy to jest Calc, czyli inaczej odpowiednik płatnego Excela. W nim także możecie stworzyć dowolne tabele, kolumny, formuły i wszystko to, co potrzebujecie tworzyć w typowych Excelach, to możecie właśnie tworzyć w Calcu. Tutaj niektórych funkcji Wam nie tyle zabraknie, co mogą być używane, a w zasadzie muszą być wykonywane w inny sposób, ale to nie przy użytkownikach takich sobie domyślnych, prostych, tylko przy bardzo rozbudowanych, jak ktoś tworzy formuły i to jakieś wielopoziomowe układy, no to wtedy może inaczej się wykonuje te same polecenia. Natomiast on jest bardzo intuicyjny także i bardzo podobny właśnie do Excela. Następny z szóstki tych oprogramowań, jakie są dostępne w pakiecie Libre Office, to jest Impress, nic innego jak odpowiednik Power PowerPointa, czyli, czyli w nim możecie tworzyć sobie dowolne prezentacje multimedialne, aczkolwiek powiem Wam, że nawet on jest lepszy niż PowerPoint, bo używałem obydwóch i mi się wydaje, że ten Impress jest fajniejszy niż PowerPoint. Można w nim ciekawsze elementy, mi się wydaje, robić i także w prostszy sposób go używać. Kolejny z tych pakietów to jest Draw, czyli można by w nim tworzyć zdjęcia, grafikę rastrową, wektorową. Jeżeli chcecie jakieś upiększyć swoje prezentacje czy coś, to możecie w nim figury przestrzenne także tworzyć. Generalnie można by go nazwać pakietem, którym, za którego pomocą stworzycie sobie bardzo fajne i przestrzenne lub grafiki jakieś wyciągniecie, jakieś słupki, jakieś chcecie po prostu pozmieniać elementy wizualno-graficzne. To Draw właśnie do tego się nada. Odrobinę podobny jak Color. Następny pakiet to jest Match, no ale tutaj akurat większość z Was nie będzie go używała, dlatego że on jest przeznaczony bardziej do funkcji, jakie możecie rozbudować i wzorów matematycznych, więc nawet nie ma co o nim wspominać, bo będzie go używał bardzo mały odsetek ludzi. I kolejny pakiet, który jest załączony w tym pakiecie biurowym bezpłatnym, to jest oczywiście Base, czyli za jego pomocą możecie tworzyć rozbudowane, molochowe bazy danych. Czyli jak macie jakąś firmę i chcecie stworzyć jakąś, albo w domu nawet, i chcecie stworzyć jakąś fajną bazę danych, w której będziecie łatwo mogli wyszukiwać elementy lub po prostu rozbudowywać tą bazę danych na bazie przez Was stworzonych komórek, no to właśnie Base możecie do tego jak najbardziej wykorzystać. No i powiem Wam, że ja się dziwię, jeżeli macie dowolną firmę lub jesteście w domu i używacie płatnej wersji, oczywiście o ile macie tą płatną wersję bezpłatnie, bo była Wam dołączona do laptopa, to okej, nie? Jeżeli kupiliście jakiś pakiet biurowy, to ja Wam się dziwię, dlatego że naprawdę Libre Office zastąpi dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent wszystkich tych Waszych potrzeb, jakie potrzebujecie. A to jest całkowicie bezpłatny pakiet biurowy. Pamiętajcie, Libre Office jest naprawdę bardzo elastycznym pakietem i możecie w nim otworzyć cokolwiek tylko chcecie. Jeżeli macie firmę, to warto wybrać sobie Libre Office, dlatego że generalnie jakie dokumenty produkujecie na zewnątrz firmy, czyli wysyłacie komuś, to powinniście profesjonalnie nie tworzyć ich w dokumentach edyto-, edytacyjnych tekstowych, tylko w formacie P D F. Wszystkie dokumenty, jakie pchacie na zewnątrz firmy, zawsze powinny być tworzone w formacie P D F. A jak tworzycie w P D F-ie, to nieważne jaki pakiet biurowy używacie, dlatego że formatowanie i tak jest w nim zrobione troszkę podobnie jak na bazie zdjęcia. A jak używacie jakiegoś pakietu do edycji P D F, to możecie go w tym pakiecie także nadal edytować. Jeśli zastanawiacie się, jaki wybrać pakiet biurowy z bezpłatnych lub nawet płatnych, powiem Wam od razu, Libre Office na pewno będzie jednym z najlepszych, o ile nie najlepszy, a moim zdaniem zdecydowanie jest najlepszy ze wszystkich pakietów biurowych, bo trzeba wziąć cenę pod uwagę oraz jakość wykonania, jakość obsługi oraz możliwości. To mi się wydaje, że Libre Office Wszystkich kładzie w tej chwili na łopatki. No i w skali od jeden do dziesięciu, jeżeli miałbym ocenić właśnie Libre Office, czyli bezpłatny pakiet biurowy od jeden do dziesięciu, to powiem Wam, że jak mało któremu programowi ja dam ocenę dziesięć na dziesięć. Naprawdę jest to rewelacyjny pakiet, jeżeli nie używaliście go albo używacie w tej chwili Open Office, bo wiele osób jeszcze używa Open Office, to spróbujcie się przesiąść na Libre Office. Nie będziecie czuli żadnej zmiany przesiadki, aczkolwiek poczujecie być może to, że ten Libre pracuje dużo szybciej niż Open Office i po prostu też ma więcej możliwości do wykorzystania. I z mojej strony to tyle. Jeżeli możecie coś dodać na temat Libre Office, jeżeli używacie, to napiszcie czasami, jak go oceniacie. I z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Zdecydowanie z pakietów biurowych Libre Office jest najlepszy. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!